Oto 5 sposobów na pozbycie się celulitu. Na początku musisz wiedzieć, że celulit to po prostu nieprawidłowe rozmieszczenie tkanki tłuszczowej prowadzące do zmian w tkance podskórnej. Po pierwsze, zadbaj o lekki deficyt kaloryczny, aby tłuszcz nie miał szans się odłożyć, no i oczywiście o prawidłowo zbilansowaną, zdrową, różnorodną dietę. Zadbaj o odpowiednią ilość ruchu w ciągu dnia. Pamiętaj, że każdy dodatkowy krok, każda spontaniczna aktywność fizyczna to spalone kalorie. Ale w ruchu nie chodzi tylko o to, aby spalać kalorie, ale również chodzi o krążenie krwi. A dodatkowe wspomaganie dla krążenia krwi, czyli właśnie ruch, umożliwi pozbycie się niechcianego celulitu. Nawadniaj się. Pamiętaj, aby wypijać minimum 2,5 litra wody dziennie. To pomoże utrzymać skórę zdrową i nawodnioną. Zadbaj o regenerację ciała i skóry. Rozciągaj się, chodź na masaże, rozbijaj mięśnie i przesuwaj limfę podskórną. Peelinguj ciało, aby zadbać o wygląd zewnętrzny skóry. Zadbaj o odpowiednią suplementację kolagenem. Więcej na temat wpływu kolagenu na skórę i celulit w opisie tej rolki. A teraz ciekawostka. Czy celulit występuje u mężczyzn? Nie. Wszystko przez wysoki poziom testosteronu i innych androgenów, który hamuje powstawanie celulitu w ciele mężczyzny. Drogie panie, trzymamy za was kciuki o to, abyście pozbyły się celulitu i wyglądały pięknie.